Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, co czeka polskich przedsiębiorców w najbliższych latach i nie są to dobre wieści. Szykuje się kolejna podwyżka składek ZUS, która może wynieść nawet trzy tysiące dwieście złotych rocznie. Do tego rośnie składka zdrowotna, a państwo zamiast wspierać legalnie działających przedsiębiorców, tworzy im nieuczciwą konkurencję. Jak? O tym za chwilę. Zacznijmy od konkretów. Rząd opublikował nowe prognozy przeciętnego wynagrodzenia na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. To właśnie od tej wartości liczy się wysokość składek ZUS. Według szacunków przeciętna pensja wzrośnie do osiemdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt osiem złotych brutto, a to oznacza automatyczny wzrost podstawy wymiaru składek dla przedsiębiorców. Efekt. Roczny ZUS w wariancie podstawowym podskoczy nawet o trzy tysiące dwieście złotych. A to nie wszystko. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wzrośnie też minimalna składka zdrowotna. Dziś wynosi nieco ponad trzysta osiemdziesiąt jeden złotych, ale według danych z P I T kropka P L w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie to już ponad pięćset czternaście złotych miesięcznie. To wzrost o ponad jedną trzecią. Żadne zmiany nie są planowane. Rząd nie zamierza zmieniać sposobu naliczania składki zdrowotnej, mimo ogromnej krytyki ze strony środowisk przedsiębiorców. Co to oznacza w praktyce? Prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej staje się coraz mniej opłacalne. Przedsiębiorca, zanim zarobi jakiekolwiek pieniądze dla siebie, musi opłacić coraz wyższy ZUS, składkę zdrowotną, a potem podatek dochodowy. I to wszystko legalnie. Ale problem polega na tym, że wielu jego konkurentów tego nie robi. Bo z jednej strony państwo śrubuje obciążenia dla firm, a z drugiej samo tworzy równoległą, nieopodatkowaną strefę działalności. Młodzi pracownicy korzystają z tak zwanej ulgi P I T zero, czyli do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia nie płacą podatku dochodowego od wynagrodzenia. W praktyce oznacza to, że na przykład osoba zatrudniona na umowę o pracę może być tańsza niż współpracujący z firmą kontraktor, który musi doliczyć V A T, ZUS i podatek. Trudno tu mówić o równej konkurencji. To jednak nie wszystko. W Polsce nadal kwitnie szara strefa. Wielu wykonuje usługi na czarno, bez faktur, bez rejestracji działalności, bez płacenia składek. Część korzysta z działalności nierejestrowanej, część rozlicza się pod stołem. Efekt. Legalna firma, która płaci podatki, często przegrywa ceną, bo jej koszty są znacznie wyższe. Na portalu biznes kropka gov kropka p l można znaleźć wyliczenia, które pokazują, że prowadzenie działalności gospodarczej to nie tylko fakturowanie i zysk, to też cały katalog obowiązków podatkowych, składkowych, sprawozdawczych i administracyjnych. A teraz, gdy koszty rosną z roku na rok, coraz więcej osób zastanawia się, po co to wszystko?
I w tym miejscu warto zadać sobie pytanie: jak legalna firma ma konkurować na rynku, skoro musi finansować system, w którym inni funkcjonują bez żadnych obciążeń? Czy państwo nie powinno raczej wyrównywać szans, zamiast jeszcze bardziej pogłębiać różnice? Podsumowując, od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku czeka nas kolejna fala podwyżek ZUS i składki zdrowotnej. Przedsiębiorcy będą płacić coraz więcej, a ich konkurencją będą zarówno nieopodatkowani młodzi pracownicy, jak i szara strefa. W efekcie może dojść do tego, że coraz mniej osób będzie decydować się na legalne prowadzenie działalności, a ci, którzy zostaną, będą musieli windować ceny, żeby przetrwać. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Czy twoim zdaniem system podatkowy i składkowy w Polsce premiuje uczciwość, czy wręcz przeciwnie, wypycha legalnych przedsiębiorców na margines? Zostaw subę, jeśli chcesz więcej treści o finansach i realiach prowadzenia firmy w Polsce. Dzięki za oglądanie.